Witam was wszystkich w kolejnym odcinku Dragon Age. Kontynuujemy dalej naszą przygodę. Teraz, tak jak wyczytałem w komentarzach, pójdziemy do flemeth i wykonamy zadanie poboczne dla Morrigan. Utłuczemy starą babę. Innymi słowy. Wow, nawet nie było pokazanej ścieżki, jak do niej idziemy. A. No tak, mały surprise. Dlatego. Powinniśmy się chyba w obozie obudzić. Halo. Coś się nam z niewiadomych przyczyn tnie, widzę.
Jakby arcydemon nas zobaczył. Zobaczył nas. Co to znaczy? Myślę, że... Czekaj. Słyszałeś?
Tak, atakują nas mroczne pomioty w obozowisku. Nie mamy kontroli nad towarzyszami, tutaj wszyscy radzą sobie sami. Mamy kontrolę tylko nad swoim bohaterem. Dlaczego tak się zaczęło ciąć? Nie mam pojęcia.
Duncan kiedyś powiedział, my wyczuwamy je, a one potrafią wyczuć nas. Teraz musimy zachować większą ostrożność. Ten obóz już nie jest bezpieczny.
Co jeszcze na nas wyślą? Spaczonych poborców podatków?
Ten obóz potrzebuje jakichś umocnień.
Jakież to poruszające.
Co? Żadnej pułapki ani zasadzki? Też mi skrytobójcy.
No właśnie, nie będziemy bezpieczni teraz, niby. Jako że to było związane z fabułą, nie ma ani sprzedawcy, ani nikogo. Chociaż się zastanawiam... A, dobra. Mniejsza o to. Bierzemy Lelianę, Stena i Wynne.
W rzeczy samej.
I Chata flemeth. Prawdopodobnie coś nas jeszcze po drodze może spotka. No właśnie, wykrakałem. Wilki plagi i Berserkan.
Sprowadza się
A walka nie była na szczęście trudna. Dobra, jeszcze coś sprawdzę. A właśnie, nie zjadłem księgi, która nam dodaje jedną umiejętność, czyli sztukę przetrwania. Weźmiemy dalej. Co tam jeszcze? Mamy trochę tych prezentów. O ile się nie mylę, Wynne powinien się spodobać biały kamień.
To bardzo miłe.
No, niekoniecznie. Dobra, mniejsza w sumie. Sprawdzałem, któryś użytkownik przesłał mi do Dragon, znaczy do Wikipedii o Dragon Age'u i tam było rozpisane, jaki prezent komu trzeba wcisnąć, ale już osobiście, szczerze mówiąc, już mi się nie chce w to bawić nawet. Można po prostu dać każdemu byle co,
Cóż, bardzo ci dziękuję.
żeby miejsca zaoszczędzić. Wiem tylko, zostawię tylko jak to. Biżuterię i no i jeszcze te specjalne prezenty dla Zevrana, jak buty. W końcu i tak mamy przedmioty z DLC-ków, prezenty, które każde dają zawsze dają po 10. Czyli równie dobrze teraz mogłoby już nie być tych prezentów. Straszne ułatwienie, muszę powiedzieć, no ale dla ludzi, którzy już kilka razy przechodzili grę i nie chce się bawić w to, jest to bardzo dobre uproszczenie i ułatwienie. Jest nasza flemeth. Wybaczcie, ale na chwilę musiałem tam przerwać nagrywanie, musiałem coś sprawdzić, ale już jest ok.
A więc wracasz. Słodziutka Morrigan nareszcie znalazła kogoś, kto zatańczy jak ona zagra. A gra urzekająco, nieprawdaż?
Znam twoją brudną tajemnicę, flemeth.
Ha, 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 ha. Ciekawe, którą? Co ci powiedziała Morrigan, hm? Co tym razem sobie uknuła?
Wie, jak przedłużasz swoje życie.
Oczywiście, że wie. Pytanie, czy ty też? Ach, to taka stara, bardzo stara opowieść. Taka, którą flemeth już słyszała. A nawet opowiadała. Przejdziemy od razu do zakończenia, dobrze? Zabijesz uprzykrzoną staruchę, jak chce Morrigan? Czy może opowieść pobiegnie innym torem?
Co proponujesz?
Morrigan pragnie mojej księgi? Bierz ją jako trofeum. Powiedz jej, że nie żyje.
A co z tobą?
Pójdę. Może pewnego dnia zrobię Morrigan niespodziankę. A może po prostu będę obserwować, co zrobi ze swoją wolnością. To byłby ciekawy widok. Pouczający. Pozwolisz na to starej kobiecie?
Myślisz, że w to uwierzy?
Wierzymy w to, w co chcemy wierzyć. Na tym polega życie.
A co ty będziesz z tego miała?
<laughs> Możesz ją sobie zatrzymać na jakiś czas.
Nie, zapomnij.
Szkoda. A więc jak będzie?
Teraz umrzesz.
To taniec, który stara Flemeth dobrze zna. Zobaczymy, czy pamięta jeszcze kroki.
No ja zobaczę, czy będę w stanie
Chodź, ona musi zapracować na to, co bierze. Nie ma innego wyjścia.
się przeciwstawić ci. Kto mówił, że flemeth zmieniła się w wielkiego ptaka? Dobra. Mamy na szczęście balsam sierpny. Idź. Tak, pozostali nie podchodzą. Wow, wow, wow. Spory zasięg ziania.
Twoje rozkazy?
No co jest? Czemu wszyscy uciekacie? Ja pitole. Tak, to teraz trzeba było wrócić się najpierw. O tak. To jest w ogóle nie do pomyślenia, jak kretyńscy są. Jak kretyńskie są te postaci. Ile ty tam masz kapów? Życiodajna osłona. Au, Sten padł. No cóż, Flemeth jest potężniejsza od tamtego smoczka.
Natychmiast. Musimy natychmiast uderzyć. Tak łatwo mi się nie wywinie.
Patrzcie, chyba się zablokowała, więc...
Dobra, zróbmy coś, żeby się odblokowała. W końcu walka musi być ciekawa dla was. Pokierujmy trochę miśkiem. No i ładnie, finisher. Dobra, co tam flemeth ma przy sobie? Klucz, flemeth, nic więcej.
Jak chcesz.
No cóż, flemeth była troszkę potężniejsza od tamtego smoka.
Zaczynajmy.
Trzeba przeszukać jej chatę teraz. Po odzyskaniu księgi zabierzemy się za wykonanie questa pobocznego dla Stena. No i powoli będziemy wybierali się do Orzammaru. Sporo z was nie może się doczekać, aż pójdę do Orzammaru, co mnie bardzo dziwi, muszę przyznać. Szaty znaleźliśmy też, którą może używać tylko Morrigan. Wygląda identycznie jak jej oryginalna szata, więc dla mnie bomba, bo te wszystkie szaty, szczerze mówiąc, są brzydkie. Jest bardzo ograniczona ilość szat w tej grze. No i no, tak jak mówiłem, zaskoczyło mnie to, że tyle osób chce, żebym do Orzammaru ruszał i sporo do mnie osób pisze właśnie odnośnie tego i się nie mogą doczekać.
Okłamałam cię, wiesz? Odnośnie tego, dlaczego opuściłam Orle.
No właśnie, ale Liana rozwija swój wątek dalej.
Dlaczego?
Nie miałam ochoty ci o tym mówić. To, co mnie spotkało, może wpłynie na to, co jest między nami, a może nie. Ale powinieneś o tym wiedzieć. Do Fereldenu i do zakonu trafiłam dlatego, że w Orle byłam ścigana.
Ścigana? Za co?
Zostałam wrobiona, zdradzona przez osobę, którą, jak sądziłam, dobrze znałam i której ufałam. Marjolaine była moją mentorką i przyjaciółką. Nauczyła mnie sztuki bycia bardem. Pokazała, jak oczarować słuchaczy słowem i pieśnią, nosić się jak wysoko urodzona dama, pozostawać niezauważoną jako służąca. Umiejętności, których się nauczyłam, używałam, by jej służyć, bo ją kochałam. I podobało mi się to, co robię.
W jaki sposób cię zdradziła?
Można powiedzieć, że była to moja wina. Posłała mnie z zadaniem zabicia pewnego mężczyzny. Poleciła, żebym oddała jej wszystko, co miał przy sobie. Nie wiem, kim był ten człowiek. Podała mi tylko jego imię i opisała, jak wygląda, a ja go znalazłam. Miał przy sobie pewne dokumenty, zapieczętowane.
Otworzyła się, tak?
Ciekawość wzięła górę. Coś mi mówiło, że powinnam wiedzieć, co zawierają te listy. Marjolaine sprzedawała innym krajom różnego rodzaju informacje na temat Orlais. Do jej klientów należały m.in. Nevarra i Antiva. Dopuściła się zdrady stanu.
Czy to nienormalne wśród bardów?
Czasami, ale zawsze zakładałam, że Marjolaine działała tylko na terenie Orlais. Byłam niemile zaskoczona. Będąc bardem nauczyłam się, że nie warto być lojalną wobec jednego wybranego kraju czy osoby. Martwiło mnie nie to, że okazała się zdrajczynią, ale to, że gdyby została pochwycona, jej życie byłoby zagrożone. Orlais było w stanie wojny z tyloma różnymi krajami. Bardzo trudno się w tym wszystkim połapać, o czym miałam się później przekonać.
Co masz na myśli?
Powinnam była dać sobie z tym spokój, ale tego nie zrobiłam. Musiałam powiedzieć Marjolaine, że boję się o jej życie. Tymczasem ona zbagatelizowała moje obawy. Przyznała się do winy, ale powiedziała, że to już przeszłość i że dlatego właśnie dokumenty powinny zostać zniszczone. Uwierzyłam jej. I wierzyłam dalej, aż do chwili, gdy pokazano mi spreparowane przez nią dokumenty, wedle których to ja byłam zdrajczynią.
Co się stało potem?
Orlezjańscy gwardziści schwytali mnie. Robili mi straszne rzeczy, próbując zmusić, żebym się przyznała i wydała innych spiskowców. Potraktowano mnie jak zdrajczynię, a koniec mógł być tylko jeden. Całą wieczność w nieoznakowanym grobie.
No cóż, niezbyt fajnie. Paskudna sprawa. Nie, jak udało ci się uciec?
Umiejętności, których nauczyła mnie Marjolaine, w końcu na coś się przydały. Uciekłam przy pierwszej nadarzającej się okazji. Nie próbowałam szukać Marjolaine. Gdyby dowiedziała się, że po nią idę, postarałaby się, by ponownie mnie schwytano.
Dlatego właśnie przybyłaś do Fereldenu, do Lothering.
Miałam ochotę stawić jej czoło. Byłam wściekła, zdradzona, ale cóż mogłam jej zrobić? No i uciekłam do Fereldenu, do zakonu i do Stwórcy. Ferelden ocalił mi życie, a Stwórca uratował duszę. Dlatego właśnie tu jestem. To prawdziwy powód. Nie ma już między nami kłamstw, przynajmniej w tej sprawie.
Dziękuję, że zaufałaś mi na tyle, by opowiedzieć mi tę historię.
Dobrze jest móc zrzucić z siebie ten ciężar. Dziękuję, że zechciałeś mnie wysłuchać i zrozumieć.
Dobra, Leliana. No, opowiedziała nam historię, ale to nie koniec jeszcze rozwoju. Będzie jeszcze quest poboczny w końcu z nią.
Czekam na rozkazy.
Nieważne. Mam nadzieję tylko, że przypadkiem Leliana się we mnie nie zakocha, bo kiedyś było tak, że w ogóle ni stąd, ni z tego, ni z owego, kiedy romansowałem z Morrigan, to Leliana się we mnie zakochała. No, to było w ogóle dziwne.
Czekam na rozkazy.
Dobra, gdzie jest ta księga?
A, to prawdziwa księga matki, prawda? Cieszę się, że jednak udało ci się ją znaleźć. Dziękuję za jej odnalezienie. Zaraz zacznę ją studiować, by wydobyć drzemiącą w niej moc.
Ukończono zadanie. No i mamy jedno zadanie dla towarzyszy ukończone. Zobaczymy, czy zmieniło się jakoś nastawienie Morrigan do nas, bo w końcu przydałoby się przyjaźń. O, to jest przyjaźń już, a nie przychylność.
To ciekawe. Nie wiem, jak inaczej to określić.
O co chodzi? Coś nie tak?
Nie, wszystko w porządku. Po prostu trochę głupio mi to przyznać. Przypomniało mi się nasze pierwsze spotkanie w głuszy. Od jakiegoś czasu byłam w postaci zwierzęcia i obserwowałam wasze postępy.